Dzień dobry, witajcie w kolejnej recenzji na kanale, tym razem siódmotierowy krążownik francuski, dostępny obecnie tylko w zestawach losowych, ale będzie też później normalnie dostępny w zbrojowni, więc jeżeli ktoś będzie na tyle szalony i będzie chciał go zdobyć, to, to będzie miał taką opcję. No dlaczego szalony? No to dowiecie się w dalszej części recenzji. Standardowo zaczniemy od parametrów, przejdziemy do gameplayu, a na końcu plusy i minusy. Zaczynamy. Zaczynamy od opancerzenia, jak zawsze. Jeżeli chodzi o pokład, no to mamy szesnaście z frontu, poszycia dziobowego i pokładowego na środku mamy trzydzieści milimetrów, dwadzieścia pięć, sto siedemdziesiąt, rufa też szesnaście, jeżeli chodzi o taki frontalno, to osiemdziesiąt pancerz pionowy cytadeli, sześćdziesiąt grodzi przeciwtorpedowej, no i trochę tutaj tego jest i od środka jeszcze dwadzieścia pięć, więc fajnie jest ukryta ta cytadela, no ale tutaj mamy sto siedemdziesiąt, później jeszcze trochę do pokonania i w sumie tak jak się ustawi, to wcale to nie jest tak łatwo mu zadać tą cytadelę, no ale niestety wbije się ona od frontu. Mamy sto sześćdziesiąt milimetrów pancerza pionowego, więc na te niższe tiery jeszcze jako tako, no ale niestety dziewiątki będą w stanie wejść tutaj po prostu jak w masło. Zresztą w sumie nie tylko dziewiątki, ale i siódemki z niektórymi już większymi, mm, większymi milimetrami na, na głównej artylerii, no to wchodzi tutaj overmatch i to bardzo, ale to bardzo boli. Ogromny jest ten dziób, ogromny jest to szesnaście milimetrów. Z tyłu może troszkę mniejsze, no ale front jest naprawdę konkret i tutaj wchodzi i to będzie widać też na gameplayu, jak ktoś dobrze przyceluje, no to wejdzie i będzie bolało. Żywotność to mamy czterdzieści dwa tysiące pięćset, więc całkiem fajnie jak na siódmy tier. dwadzieścia pięć procent obrony przeciwtorpedowej też jest całkiem spoko jak na krążownik. A artyleria to dwie poczwórne trzysta piątki w dwóch frontalnych wieżach, z tyłu nie mamy nic, jeżeli chodzi o artylerię główną. dwadzieścia osiem sekund przeładowania, sto siedemdziesiąt sześć rozrzutu, zasięg maksymalny szesnaście i osiem. I zasięg jest całkiem, całkiem przyjemny jak na siódemeczkę. Jeżeli chodzi o dodatkową, to mamy sześć podwójnych setek i dwie potrójne sto pięćdziesiąt pięć, które są tutaj z tyłu lokowane. Setki są na, na burcie, ale raczej nie bardzo jest sens o tym wspominać. A jeszcze jeżeli chodzi o amunicję, no to na obekach cztery tysiące pięćdziesiąt uszkodzeń, siedemnaście procent szans na podpałę, pięćdziesiąt jeden milimetrów zdolności penetracji pancerza. Fajna prędkość haeków, bo dziewięćset pięć metrów na sekundę, A P ki tylko siedemset dziewięćdziesiąt osiem, ale za to osiem tysięcy czterysta uszkodzeń. Jeżeli chodzi o atak lotniczy, no to mamy tutaj jeden klucz atakujący bombami minowymi, który mają zasięg sześć kilometrów. Obrona przeciwlotnicza tak i ok, i nie ok, bo na krótkim zasięgu mamy dwieście trzydzieści osiem aż uszkodzeń, także to jest naprawdę fajne, ale to już jest ten moment, gdzie zazwyczaj jest moment zrzutu, więc za dużo ta pelota nie zdąży zrobić. Średniego trzydzieści pięć to bieda i pięćdziesiąt sześć dalekiego też jest mocna bieda. Eksplozji jest, są tylko dwie, więc ta pelotka jakby chciała, to by potrafiła, ale tak średnio i to wychodzi, tak można to podsumować. Czyli na blisko ładne obrażenia wchodzą, szóstkę zaboli, ósemkę coś tam posmyra, No ale niestety jakichś takich konkretniejszych obrażeń niestety nie zadamy, jeżeli ktoś nie wleci w ten chociaż jeden z dwóch bąbelków, które tutaj, tutaj się pojawiają, te dwie eksplozje. Manewrowość trzydzieści węzłów, siedemset dziesięć promień skrętu dużo i czas przestawienia steru dziewięć i dwa, to jest z modułem pod ster właśnie. I kamuflaż to dziesięć i jeden, a z powietrza siedem i jeden, jeżeli chodzi o... Czyli mamy duży krążownik, pamiętajcie, że on się też pali dłużej niż zwykłe krążowniki. No i mamy oczywiście modyfikację głównego uzbrojenia, modyfikację systemu kontroli uszkodzeń, modyfikację systemów celowniczych, to jest bardzo ważne, bo ten krążownik rzuca mięsem strasznie. No i ja gram sobie na module mm, układu sterowania, bo jednak lubię się nim trochę poruszać. Ewentualnie, jeżeli ktoś tak będzie grać typowo przy wyspie, to czas do osiągnięcia pełnej mocy, napęd lub nawet system kontroli uszkodzeń. Chociaż ja bym się raczej skupiał tutaj na napędzie ewentualnie, tak żeby miecie, wiecie, robić plus tył, przód, tył, przód, tył, robić, robić cały czas, kręcić się. Jeżeli chodzi o kapitana, to zaczynamy od tak sprawnego ładowniczego, ponieważ tutaj żonglowanie pociskami jest bardzo ważne. Ja sobie gram na celu priorytetowym, żeby wiedzieć, czy ktoś na mnie w tej chwili się zapatruje, kto nie powinien. Nadzorca jest dosyć ważny ze względu na ilość sprzętów eksploatacyjnych. A, widzicie, nie wspomniałem tam, że hydro jest wymienny na dopałkę do pelotki. Ja osobiście raczej polecam grać na hydro, co prawda cztery na trzy kilometry, ale jednak hydro to hydro i wiadomo, czy idą torpedy, czy, czy nie. Ja tutaj bardzo dużo gram na P P kach, więc rzuciłem sobie ciężkie pociski P P. W zasadzie to głównie gram na, na przeciwpancernych, tylko ewentualnie jakiś pancernik, który pokaże mi się mega frontem i nie jestem w stanie mu nic zrobić, to wtedy ewentualnie wchodzą haeki. Sprawny, przepraszam, mistrz działonowy do, do zmniejszenia przeładowania, jeżeli zaczną nas cisnąć, no i adrenalinka. I na samym końcu dałem sobie nasmarowane tryby, bo bez tego wieże kręcą się czterdzieści sekund, czyli całkiem sporo potrzeba, jeżeli chcemy nagle zmienić mm, cel nasz i przełączyć się na inny, no i trzeba czekać te czterdzieści sekund, aż się przekręcą, więc po prostu nie miałem co z tym jednym perkiem zrobić, to wrzuciłem sobie nasmarowane tryby. To by było na tyle w porcie, no to co, idziemy do gameplayu. No i niestety gameplayowo jest bieda. Ogólnie cała geneza linii francuskich nowych krążowników jest całkiem, całkiem przyjemna, tylko że tam dzioby mają po dwadzieścia pięć milimetrów, a tutaj mamy szesnaście. Na siódemce jest to całkiem zrozumiałe, bo w sumie na siódemkach wszystkie praktycznie krążowniki mają też te, dwadzieścia, te szesnaście milimetrów, tam niektóre tylko jakiś pas dziobowy i tutaj w sumie ten pas dziobowy byłby jak zbawienie, jakby tak dodali kawałek tutaj. Nawet nie musi być od razu jakiś wysoki, ale chociażby w połowie, żeby trochę przesłaniał, bo jeżeli trafimy tylko na kogoś ogarniętego, no to jest po nas, będzie nas pruł w ten dziób strasznie i jedyne co wyjdzie, co może nam wyjść, no to spróbować się wycofać na dopałce i jakoś zacząć kręcić na uciekająco. Ładne kąty wychyły są tych wież, więc nie jest wcale tak jakoś mega trudno, no ale trochę się to wtedy z koncepcją nie, nie bangla, więc musimy uważać, przede wszystkim musimy uważać, jak dobierać sobie miejscówki, widzieć co jest z drugiej strony.
Yy, tak żeby wiedzieć, czy kolega z naprzeciwka jak bardzo nas ogarnia, jak bardzo nas overmatchuje i to wtedy ewentualnie może wypalić. W sumie ta bitwa, która jest w podkładzie, jest najlepszą bitwą, jaką udało mi się ugrać na tym okręcie. Było to jeszcze w sumie w ostatniej fazie, że tak powiem, jak już można było robić recenzję, to tam jakąś bitwę udało się w miarę przegrać, ale tam zwróćcie uwagę, że właśnie dosyć mocno przeciwnik mnie, yy, mnie nie tyle może i nie fokusuje, ale zwróćcie uwagę, jak pięknie celują nie tak jak trzeba, właśnie nie za bardzo, poza tą chyba jedną czy dwoma salwami w dziób, które mocno przyjąłem, to większość pocisków spada na, na pas pancerny i w zasadzie z niego rykoszetuje, bo te dwadzieścia pięć milimetrów pasa pancernego, tutaj tego wyższego nad cytadelą, to już jest trochę problem dla niektórych, niektórych, niektórych overmatchy. W sumie pokład też ładnie jest opancerzony, tylko ten dziób i rufa jest tutaj naprawdę dużym problemem. No i kolejnym dużym problemem jest artyleria główna. Z tymi trzysta piątkami może i nie jest wcale tak źle, ale mam wrażenie, że one strasznie rzucają mięsem i to będzie widać też w kilku, chociażby na samym końcu będzie <laughs> widać, gdzie próbuje ubić pancernik i no nie bardzo to wychodzi. Także w krytycznych momentach przychodzi taki moment, gdzie potrzebujemy celnej, porządnej salwy, no to rzuci mięsem i tak to się skończy. Niestety według mnie krążownik ten jest naprawdę średni, o ile nie po prostu słaby. Oceniłbym go może na jakieś trzy i pół na dziesięć. Przyjemności z gameplayu praktycznie żadna. Jedyna przyjemność jest taka, że jak się ustawimy gdzieś przy wyspie, nikt nas nie sfokusuje i akurat jest ta bitwa, ten dzień i fajnie salwy latają, no to będzie szansa, że ktoś zrobi na tym fajne obrażenia. Ja osobiście lubię taki gameplay, lubię granie na, na front, ale ten okręt, pomimo tego, że w teorii powinno się nim tak grać, to nie bardzo się do tego niestety nadaje. Wygląda, no może nie jest wcale aż taki brzydki, ale, ale jest brzydki, więc nawet na niego sobie za bardzo nie popatrzymy. Brakuje mi tu może jakiś torped, żeby mieć opcję do obrony z tyłu. Dodatkowo coś tam sobie może i poplumka, ale to nie jest dodatkowa, która potrafi zadać obrażenia, a jeszcze trafić do tego to już w ogóle. Więc musimy się z tym liczyć, że niestety, ale jeżeli coś nas zajdzie od tyłu, to mamy bardzo spore, bardzo duże problemy, żeby się obronić. Więc to jest zbyt dużo minusów, żeby grało się tym przyjemniej. Na siódmych tierach jest o wiele fajniejszych innych okrętów, które się sprawdzą. Lepiej się nimi będzie grało, tym bardziej, że siódemka już może i całkiem fajnie zarabia, ale nie jest to jeszcze poziom ósemki i dziewiątki, a w sumie siódemki zazwyczaj bierze się, siódemki, szóstki bierze się zazwyczaj tak bardziej pod fun, coś może nowego, a tu niestety lepiej sobie wziąć, wziąć Strasburga czy Dunkierkę i dobrze się bawić, niż, niż niestety to Toulona. Nie bardzo się on do tego nadaje. No plusem jest to, że mamy naprawkę, więc jeżeli nas tam ktoś mocniej zdziesionuje, jakieś tam pożary nas popodpalają, no to możemy się ewentualnie naprawić, to zdecydowanie jest plus ta naprawka, ale niestety sama geneza okrętu dosyć mocno odstaje. Ja osobiście raczej odradzam. Jedyna można, op-, powiedzmy opcja, jak zdobyć ten okręt i nie być jakoś super stratny, to chyba jak w tych losowaniach polosuję wam w pierwszym, drugim, może maksymalnie trzecim, trzecim pakiecie, no to jeżeli go dostaniecie za te dwa trzy tysiące dublonów, no to jeszcze, jeszcze można by przymknąć na to oko, bo to jest plus taki, że on wam później nie poleci w żadnym innym kontenerze, żadnym świątecznym, żadnym urodzinowym, nic ten deseń, po prostu go będziecie już mieli i a może, a nuż widelec wpadnie wam parę fajnych bitew i, i było, było ok, no ale niestety za pełną cenę raczej mocno odradzam. Wspomniałem na początku, że obecnie jest dostępny tylko w zestawach losowych, ale niedługo, nie wiem dokładnie kiedy, niestety będzie też dostępny w zbrojowni normalnie za dublony, więc jeżeli ktoś będzie chciał sobie swoją kolekcję uzupełnić, no to dopiero wtedy będzie mógł za pełną cenę go zdobyć. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego dziwaka, bo mamy okręt zrobiony do walki na front, ale nie bardzo się do tego frontu nadaje. Naprawdę brakuje tam chociażby jednego paska, kawałka pancerza, albo może tak bardziej niestandardowego opancerzenia na dziobie, no ale niestety tego się raczej nie doczekamy. No i tak jak wspomniałem, bywały bitwy, gdzie fajnie przeciwnik nie bardzo sobie radził, wtedy można było co nieco postrzelać, ale zdecydowanie bardziej prze... Bardziej te bitwy, gdzie nawet nie ogarniał, ale trafił w dziób, no to jest, widzicie, że ten dziób jest ogromny i łatwo w niego trafić i go niestety zawermaczować. No to to by było na tyle, przechodzimy do plusów i minusów. Plusy, ciężko, naprawdę ciężko. Naprawka, ogólnie sprzęt eksploatacyjny, ładne combo, mamy dopałkę, plus dwadzieścia procent, mamy myśliwiec. No i to by było chyba na tyle. No można by jeszcze kaliber, czyli te trzysta pięć milimetrów na siódmym tierze, to też można uznać jako plus. Niestety niech będzie jako plus. Minus, no to zdecydowanie opancerzenie, które odstaje. Można też, no manewrowość, która nie jest tutaj super, super jakimś wynikowym wynikiem. Zbiera się to powolutku, ta dopałka sporo zmienia, dobrze, że jest, no ale trzeba się z tym liczyć, że to jest jednak spory krążownik, do tego pożary robią swoje, palimy się dłużej, więc z tym się trzeba liczyć. Pelota jest taka mierna, nie dam go, nie dam jej tutaj ani do minusów, ani plusów, ze względu na to, że jest gdzieś tam po środku, można by, yy, można by ją wrzucić. No i co? Nie wiem, mi to strasznie mi to brakuje torped do obrony. Nie będę też tego dawał do minusów, ale powiedzmy, że jest to taki y, mały minusik, który gdzieś tam, gdzieś tam w tle sobie, y, sobie będzie latał. No i kamo jest duży, dziesięć kilometrów spota, jest całkiem, całkiem sporo, te dziesięć i jeden. Y, Czasami potrafi nam napsuć krwi, tym bardziej jak zaczniemy sobie strzelać, no to, to już w ogóle. No do plusów jeszcze takiego plusa można by dopisać zasięg tej artylerii, ale to może gdzieś tam zmieśćmy to przy, przy, przy kalibrze. No cóż, dziękuję pięknie za obejrzenie materiału. Dajcie znać, czy ktoś, ktoś przyfarcił i ma już tego dziwaka w porcie i jak się wam gra. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Jak zawsze zapraszam na inne. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.